Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj będziemy otwierali 6 saszetek z La Ligi. Tutaj tak wygląda saszetka, są różne saszetki, na przykład tutaj są różne 4 typy saszetki. Takie właśnie, tak właśnie. Dzisiaj sobie otworzymy 6 takich saszetek, ale na starcie bym chciał was poprosić, żebyście zostawili kciuka w górę oraz subskrypcję na tym kanale, a my lecimy do otwierania, więc na początku, widzowie, otwórzmy sobie tak, otwórzmy pierwsze saszetki, nie wiem, jakie karty tutaj są, przekonamy się teraz. I na początku mam Fermina, Jimeneza mamy, później mamy Anthony'ego, później mamy trenera Simeona, później Artura mamy i Candela. I widzę, i od razu powiem, że z tego mogą być dwa odcinki. Jeszcze nie wiem, zobaczymy, czy będą dwie części tego, czy jeden. A my lecimy z kolejnymi. Tutaj jest Bade, Susic. Później mamy, jak tutaj jest z Getafe Med. Później mamy Maffeo, Daryda i Murik. Później mamy trenera Eudaro Coudeta i kartę Juanini. No, kolejne saszetki. Jeszcze zostało 3, nie licząc tego. Mam nadzieję, że film wam się bardzo, że wam się film spodoba. Zobaczmy. Tutaj mamy Owono. Uuu, mamy Ejukę i mamy kartę Momentum Rafinha. Co się dzieje? Trzecia saszetka, już mamy kartę Momentum. Rafinha. Ładno. Kolejna mamy kartę z Paradise i Vivian. Później mamy Asensio i Maroan.
No, ale się cieszę z tej karty momentum, widzowie. Po prostu nie spodziewałem się, że w ogóle trafimy dzisiaj jakąś kartę momentum, a co dopiero taką z Rafinią. Dobra, to lecimy z kolejną paczką. To Diego Llorente pierwsza, pierwsza karta, druga to jest z góry Guru Zeta. Kolejna karta to jest Muriqui. Sorry, ja niektóre nazwiska nie przeczytam dobrze. I później mamy Remiro. Później mamy, widzowie, Cucho Hernandeza. I mamy później Minhela, trenera. Więc tak, jedna karta momentów, myślę, że bardzo dobry traf. Kolejne saszetki tutaj otwieramy. Teraz mamy De Paula. Później mamy André Almeida. Kolejnego to mamy właśnie Indumbo. O, idź sobie. Dobra, tak wygląda karta. Kolejna karta to Sergio Gomez. I Diego jeszcze przedostatnia karta Diego Kokka. A później ostatnia to Cannos. Widzowie, ostatnia saszetka została. Zobaczmy, czy coś nowego nam wyleci, czy jakieś karty momentum. Raczej nie. Dobra, więc kolejna to jest Artis Elunstro, Baliu, Kilian, Frances, Pablo Duran i Imbimbo. Dobra, widzowie, to papa.